Witamy ponownie ze studia online. Tym razem będziemy rozmawiać o agroturystyce. Są ze mną pierwsi paneliści, pan dr Jan Zawadka, Katedra Turystyki, Komunikowania Społecznego i Doradztwa, Instytut Ekonomii i Finansów, Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Dzień dobry panu. Do mikrofonu proszę mówić.
Dzień dobry.
I pani Zofia Leszczyńska-Niziołek, właścicielka agroturystyki Dworek nad Wkrą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, kończąca się pandemia, czy w zasadzie już zakończona pandemia pokazała katastrofalny wpływ na turystykę. Ograniczenia w życiu społecznym, restrykcje w funkcjonowaniu obiektów turystycznych, ograniczenia dotyczące przekraczania granic, kwarantanny itd., itd. Przyczyniły się do niespotykanego dotąd załamania ruchu turystycznego. Pojawiły się jednak opinie, że wbrew temu, co działo się w międzynarodowej, masowej turystyce, turystyka wiejska, czyli agroturystyka, cieszyła się relatywnie dużym zainteresowaniem. Panie Janie, czy te opinie odnajdują potwierdzenie w jakichś oficjalnych statystykach czy wynikach badań, można tak powiedzieć?
Pewnie jedno i drugie dotyczące tego załamania katastrofalnego, jak pan zresztą słusznie zaznaczył. Pandemia cofnęła nam turystykę, mówię w takim ujęciu międzynarodowym, o dobre 30 lat. Z 1,5 miliona turystów międzynarodowych w roku 2019 spadliśmy o 74% do tam około niecałych 400 milionów. Katastrofalny, jak się kiedyś uważało, wpływ kryzysu ekonomicznego w 2009 roku wynikającego z załamania się sektora finansowego w USA. Wtedy się szacowało, że to jest bardzo dużo, 4%, teraz 74%, tak? Także gigantyczne. To oczywiście też miało przełożenie w 50 prawie procentowym ubytku turystyki w PKB, tak w tej globalnej, jak i oczywiście też naszej polskiej. Ale to, co pan też zauważył, pewne symptomy takich plusów, że tak powiem, dodatnich tej pandemii, tego koronawirusa też są tutaj widoczne, bo chociażby analizując dane GUS-u za 2019 rok, agroturystyka stanowiła, czy noclegi w agroturystyce stanowiły 1,7%, w 2020 roku było to już 2,4%. Oczywiście bierzemy pod uwagę fakt, że około 50%, tam z 38 do 16 milionów zmniejszyła się ogólna liczba turystów, tak? Niemniej jednak ten udział procentowy był gdzieś tam na plusie, że tak powiem, o te 1 przecinek kilka dziesiątych procenta. Także można założyć, że tak paradoksalnie troszeczkę ta pandemia nam na agroturystykę wpłynęła pozytywnie. Może to niedobre słowo, ale tak można domniemać.
Pani Zofio, wszyscy pamiętamy w czasie pandemii zamknięte hotele, brak praktycznie ruchu na ulicach, nie można było wypoczywać, nie było gdzie wypoczywać. Gospodarstwa agroturystyczne w pewnym momencie chyba trochę otworzyły się na klientów. Jak pani sobie radziła w czasie pandemii?
Czy my otworzyliśmy się tak jak wszystkie inne działy turystyki, to znaczy no nie wcześniej niż hotele. Nie ukrywam, że to było bardzo trudne. Ten okres kilku miesięcy, kiedy byliśmy zamknięci, był trudny, skomplikowany. Martwiliśmy się, co będzie dalej, czy to już tak zostanie, czy coś się zmieni, czy zostaną wprowadzone jakieś zasady i przepisy, które pozwolą nam funkcjonować. Ale to wszystko unormowało się z czasem i nie mam na myśli tylko turystyki, ale też społeczeństwo. Ludzie się po prostu w którymś momencie przyzwyczaili i nie bali się tak bardzo i rzeczywiście zaczęli wychodzić z domu i zaczęli wyjeżdżać i wtedy to wszystko się unormowało. Jeśli chodzi o tę podniesioną, prawda, procentowo zwiększoną ilość osób, które odwiedzały agroturystyki, to wydaje mi się, że to wynikało w dużej mierze z tego strachu podróżowania za granicę i z tego, troszeczkę z tego takiego lęku przed nawet nie samym koronawirusem, ale tymi wszystkimi
Obostrzeniami za granicą.
obostrzeniami, kłopotami, które się z tym, że być może tam przejadę, a później już nie będę mógł wrócić, bo nie będę miała testu, dokumentów czy czegoś takiego. I myślę, że to w którymś momencie jednak wróci do tego stanu sprzed koronawirusa, to znaczy ludzie jednak będą cały czas chcieli wyjeżdżać za granicę bardziej niż jeździć do agroturystyk, bo powiedzmy sobie jeszcze tak, wydaje mi się, że agroturystyka to jest bardziej takie miejsce, do którego jeździ się na weekend, na kilka dni, szczególnie jeżeli ona jest niedaleko jakiejś dużej miejscowości, w której ktoś mieszka, ale na takie duże, poważne, dwutygodniowe wakacje, w których chcemy pokazać dzieciom świat i jakąś troszeczkę inną kulturę, no to jednak wyjeżdżamy przeważnie za granicę albo do jakiegoś takiego bardziej zorganizowanego miejsca. Bo ile można siedzieć, prawda, w jednej agroturystyce i no nie mieć tylu tych bodźców, prawda, które człowiek chociażby w takim turystycznym jakimś regionie dostaje.
Nie wiem, czy to pani potwierdzi, ale wiele gospodarstw agroturystycznych prowadzonych przez ludzi mówi, że ktoś przyjechał po raz pierwszy i już zapowiedział, że wróci tutaj, chociażby za rok.
Mhm. Mhm.
Czy u pani to się też zdarza?
Ja mam tych samych gości od lat. Są takie okazje jak Boże Narodzenia czy Wielkanoce, na które w zasadzie 80% gości, która przyjeżdża, to są ci sami ludzie od lat. Także jak najbardziej, no bo agroturystyka, wydaje mi się, ma ten plus w porównaniu z takimi bardziej hotelowymi miejscami, że jest ten kontakt z osobą, do której się przyjeżdża, jest taki bezpośredni, prawda? Przyjeżdżamy do kogoś do domu, widzimy jego życie, poznajemy domowników, jak to wszystko funkcjonuje. Jeśli gospodarz umie i chce zaangażować swoich gości jeszcze w to swoje życie, tego swojego domu, gospodarstwa i pokazać, może, ale też na przykład skonsultować jakieś, prawda, rzeczy.
Do prac polowych na przykład, bardzo proszę.
Słuchajcie, ja tutaj planuję, zobaczcie, ogród warzywny, co wy o tym myślicie, jak tu można to zrobić, jeżeli ktoś na przykład ma wykształcenie ogrodnicze, a jeśli ktoś ma budowlane, to jest fajne i można...
Też różni ludzie się trafiają.
Oczywiście cały czas przyjeżdżają różni ludzie, oni też chętnie dodają od siebie jakąś wartość, prawda, z której można skorzystać. Cała ta możliwość nawiązywania kontaktu i rozmowy i jakby możliwości odniesienia się też do różnych opinii ludzi, którzy mają przecież ogromną wiedzę i doświadczenie, to jest fantastyczna rzecz. I o to chodzi w agroturystyce, żeby przyjechać już kolejny raz nie do obcego miejsca, tylko do przyjaciół albo do prawie rodziny.
Przynajmniej do znajomych, prawda?
Tak.
Co mówią na to badania naukowe? Czego szukają Polacy, przyjeżdżając do gospodarstw agroturystycznych? Na co liczą?
Takim stereotypowym troszkę podejściem mam wrażenie, że jest to, że cisza, spokój. To rzeczywiście jest potwierdzone w wielu badaniach i to tam na przestrzeni wielu, wielu lat. Natomiast ta sytuacja zaczyna się zmieniać. Natomiast w przypadku pandemii, z którą się jeszcze gdzieś tam kończymy borykać, to co pani Zosia powiedziała, rzeczywiście kwestia poczucia bezpieczeństwa, mniejszej skali działalności, braku tłoku, braku ludzi, mniejsza szansa na zarażenie się tym koronawirusem była taką no, bezapelacyjnie podstawową, mam wrażenie.
Jasne, w agroturystyce zawsze będzie mniej gości niż w hotelu, prawda, czy jakimś takiej turystycznej miejscowości, jak najbardziej.
Mhm.
Ja jestem taką agroturystyką podstawową, 5 pokoi, czyli nie może być, chcąc nie chcąc, tych ludzi dużo więcej, plus w sezonie, kiedy jest ciepło, Prawie wszystko odbywa się w plenerze, co dodatkowo jakby zapewnia troszeczkę więcej bezpieczeństwa, bo nie są to zamknięte przestrzenie.
Mhm.
Także tak.
Tutaj nawiążę do tych badań, o których pan wspomniał, bo my rzeczywiście na uczelni takie badania jesteśmy zobligowani, żeby prowadzić, a że jestem z katedry turystyki, także tutaj ten temat jest szczególnie często podejmowany. Robiliśmy takie badanie przed gdzieś tam sezonem turystycznym 2020 i po sezonie turystycznym 2020, także no cały czas warunki pandemiczne. Przed sezonem, właśnie z uwagi na to, że ludzie poszukują tych cichszych, mniej popularnych, bardziej bezpiecznych w ich przekonaniu miejsc, 20%, 18% deklarowało właśnie chęć wypoczynku w agroturystyce, w gospodarstwach agroturystycznych. Po sezonie 2020 zrobiliśmy bardzo podobne badania, tylko już nie plany, a rzeczywista realizacja tych zamierzeń. Wyszło nam 28, 10% więcej tych, którzy rzeczywiście skorzystali. Także tak, to poczucie bezpieczeństwa, ta mniejsza skala działalności była tutaj tym, co decydowało. Bardzo wysoko było też oceniane bezpieczeństwo gospodarstw agroturystycznych na tle innych obiektów. Wyprzedzały ją tylko gdzieś tam w tych średnich prywatne gdzieś tam apartamenty, domy na wyłączność, no i noclegi na dziko w namiocie, w szczerym lesie, tak? A na kolejnym miejscu była agroturystyka. Hotele, o których pani wspomniała, były daleko, daleko, prawie na samym szarym końcu. Także tak, na pewno.
My jeszcze nie wspomnieliśmy, mówiąc o agroturystyce, o turystyce kulinarnej, bo zdaje się, agroturystyka to jest nieodłączny element oferowania swoim gościom fajnych, tradycyjnych, lokalnie zrobionych dań.
To jest szalenie ważne. Znaczy, ja w ogóle uważam, że agroturystyka wtedy może uznać, że osiągnęła sukces. Oczywiście goście przyjeżdżają, wiadomo, ale wtedy ten sukces można osiągnąć, kiedy ma się coś wyjątkowego, kiedy w tej naszej agroturystyce jest coś, co będzie się wyróżniało. Dla wielu agroturystyk to będzie kuchnia właśnie. To może być oczywiście dużo więcej rzeczy. U nas to jest kuchnia, ale też grzyby, bo ja jestem też klasyfikatorem grzybów i organizuję grzybobrania, ale także oczywiście jedzenie połączone z grzybami, to też jest bardzo ważne. My mamy też rzekę, Naturę 2000, to są dodatkowe plusy, ale kuchnia jest podstawą. To znaczy te regionalne potrawy, te tradycyjne, szczególnie jeśli ktoś ma miejsce, siedlisko, które jest tą esencją historii i kultury tego regionu, prawda?
Ja mieszkam w ponad stuletnim drewnianym dworze, który jest domem rodzinnym naszym. W związku z tym te przepisy, które my mamy, to są często przepisy mojej prababci. Mam te wszystkie książki z odręcznym pismem Monatową, Ćwierciakiewiczową, z których mogę też czerpać inspirację, bo tam są przepisy, które moje prababcie pisały na końcu. I to jest bardzo ważne. Jedzenie jest szalenie istotne. I to, co jeszcze chciałam o jedzeniu powiedzieć i na co należy zwrócić uwagę teraz, w dzisiejszych czasach, to jest dieta wegetariańska. Może nie jest specjalnie tradycyjna dla kuchni polskiej, natomiast należy się przygotowywać i rozwijać w swojej kuchni umiejętność gotowania i wegetariańskich, i wegańskich potraw, bo jest coraz więcej gości, którzy mają takie wymaganie i trzeba być zawsze przygotowanym, bo nie można im dać, słuchajcie, makaronu z sosem pomidorowym. To musi być dobre jedzenie.
A jak inne gospodarstwa sobie poradziły w czasie pandemii? W tym czasie, kiedy no, było ograniczony dostęp do klientów, ograniczony dostęp do wszystkiego.
To jeśli o nas chodzi, mogę powiedzieć, że no nie będę ukrywać, na początku byłam w dosyć takim psychicznie ciężkim stanie, byłam przerażona, nie wiedziałam, co to będzie. Jeszcze byłam w pierwszym trymestrze ciąży, w związku z tym byłam troszeczkę taka, wiecie, emocjonalna. I przez dwa pierwsze tygodnie w zasadzie płakałam i wyobrażałam sobie, jak to, że to już koniec, <laughs> koniec, sprzedajemy dom w ogóle, żeby było z czego żyć, wprowadzamy się do mamy i tak dalej. No a potem zaczęłam działać, bo lubię aktywnie od razu rozwiązywać problemy, natomiast jakoś te 2 tygodnie miałam tutaj w plecy i zaczęłam się dowiadywać o rolniczy handel detaliczny, bo ze względu na to, że bardzo dużo warzyw i owoców uprawiamy sami, to taka opcja była dla nas możliwa i te nasze potrawy, które są takie popisowe i które nasi goście bardzo doceniają, mogłam zacząć robić w słoikach i założyłam ten rolniczy handel detaliczny i może to nie tyle całkowicie zniwelowało ten problem, że nie ma już gości, ale pomogło nam się utrzymać przez ten czas na powierzchni.
A gdyby były kolejne, oczywiście odpukać w niemalowane, kolejne obostrzenia, to jest pani już przygotowana? Czy pani gospodarstwo jest przygotowane na to?
Kolejne obostrzenia jakie? Bo jeżeli mówimy tylko o jakichś rzeczach takich organizacyjnych, to jak najbardziej jestem na to przygotowana, no bo to już przychodziliśmy, mamy wszystkie potrzebne rzeczy. Zresztą mamy też kontrolę z sanepidu bardzo często od tamtej pory, która cały czas sprawdza, czy mimo że to już w sumie nie jest konieczne, ale jednak cały czas te nasze covidowe tablice, te wszystkie
No, gdyby pandemia wróciła, Dezynfekcja, jasne.
dezynfekcji i tak dalej, te wszystkie sprzęty, urządzenia, rozdzielanie stołów, co było bardzo kłopotliwe, bo w naszym miejscu, tak, tylko to jest wszystko przećwiczone, no nie jest przećwiczone oczywiście całkowite zamknięcie, bo tego nie przeskoczymy, tak.
To już jest wszystko przećwiczone, tak? No brak gości trudno zrekompensować. Ale ma pani handel detaliczny.
Tak, którym nie pokrywa mi tej różnicy, ale oczywiście tak, to jest jakiś plus i dałoby się to przeczekać. Także myślę, że no, mam nadzieję, że to już się nie wydarzy, ale gdyby, to jestem gotowa.
Mamy około 20 tysięcy gospodarstw, a to ekologicznych. I to teraz pytanie, czy to się troszeczkę łączy. Ekologia z agroturystyką.
Z agroturystyką. Mamy nawet takie stowarzyszenie ECAT, Stowarzyszenie Turystyki Gospodarstw Ekologicznych. Natomiast jakoś mam wrażenie, że ta liczba powinna być zdecydowanie większa, bo jednak ta ekologia, bardzo modna zresztą w ostatnim czasie, to co pani powiedziała w kwestii tych posiłków chociażby, tak, wytwarzanych z własnych produktów ekologicznych, zdrowych, świeżych, swojskich takich, w tych gospodarstwach ekologicznych jak najbardziej mogłoby funkcjonować. Tym bardziej, że duża liczba gości, to co było wspomniane, tak, przyjeżdżają sobie na weekend czasami. Mazowsze jest największym, najludniejszym, jednym z najgęściej zaludnionych czy najwyżej zurbanizowanych regionów w Polsce. I te tak zwane agri-break ostatnio, tak? Wcześniej były city break, teraz mamy w drugą stronę agri-break i wyjazdy takie weekendowe, dwu-, trzydniowe na wieś, także i też oczekiwanie tego, że to jedzenie będzie nie jakaś pizza czy McDonald's, tak? Tylko coś, co jest naturalne, autentyczne, prawdziwe dla danego regionu. Myślę, że to jest bardzo potencjalnie taki perspektywiczny kierunek, ale chyba jeszcze nie dość zagospodarowany.
A jest trend odwrotny?
Tak, ale szczególnie warto zwrócić uwagę na to też w tym kontekście, że później te osoby, które wyjeżdżają i wracają do siebie do miasta, chętnie zabierają te produkty, które jadły w trakcie pobytu, które im smakowały, zabierają ze sobą, prawda, i częstując swoich znajomych i przekazując to dalej, oczywiście.
Mhm. Częstując swoich sąsiadów, znajomych,
Ale oprócz tego mają produkt, który nie zawiera żadnych glutaminianów, nie zawiera kostek, przepraszam, nie wiem, czy mogę powiedzieć, natomiast różnych sztucznych dodatków, ulepszaczy, coś, co jest zdrowe.
no, różnych ulepszaczy, tak jest. A jest taki trend, że gospodarstwa ekologiczne, czy inaczej, gospodarstwa agroturystyczne no, zmieniają albo uzupełniają swój profil produkcji o ekologię właśnie.
Wydaje mi się, że to jest troszeczkę, nie, to troszeczkę w drugą stronę, tak.
Stronę chyba tak.
To raczej jest tak, że jest gospodarstwo rolne, które staje się gospodarstwem ekologicznym i gdzieś tam dodatkowo w którymś momencie, na pierwszym, drugim albo na którym tam chce etapie, może także być gospodarstwem agroturystycznym, czyli otworzyć się na przyjazd ludzi z zewnątrz, którzy będą mogli gościć u nich w domu i zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Mamy zresztą taką kategorię lansowaną przez Polską Federację Turystyki Wiejskiej i Gospodarstwa Gościnne, wypoczynek u ekorolnika. Nie jest tego jeszcze jakoś bardzo dużo, ale tak jak tu zaznaczamy, jest to chyba taki bardzo rozsądny i perspektywiczny kierunek na przyszłość.
Super.
Ale nie jedyny oczywiście, bo takich kierunków jest dużo więcej. To, co wspomniała Pani o tych weganach, tak?
Mhm.
Mamy też coraz większą zresztą grupę osób, które cierpią, chorują na celiakię bezglutenowe.
Mhm, bezgluteno, tak, bezglutenowcy, tak.
Być może wąska grupa, ale dobrze przygotowana dieta plus różne inne dodatkowe atrakcje poniekąd gwarantują nam to, że tych ludzi będziemy mieli.
Zgadzam się, tak. Natomiast tu należy bardzo zwrócić uwagę na bezpieczeństwo karmienia przy celiakii, bo to jest trudny temat. Znaczy trzeba mieć także oddzielne naczynia i sprzęty, więc ja akurat bardzo się boję gotować dla osób z celiakią, bo nie mam takiego rozgraniczenia, moja kuchnia nie jest w stanie.
Ale jeżeli tylko dla takich gotujemy
Natomiast jeżeli też mówimy o osobie, która po prostu nie je glutenu, ale nie jest tak, że ma celiakię i prawda, zacznie się dusić, jak troszeczkę coś tam się, to nie ma problemu, to sobie z tym radzimy. Także no, jest mnóstwo takich rzeczy, tak, które należy się przyjrzeć i rzeczywiście w sumie, gdyby ktoś był, tak jak pan mówi, wyspecjalizowany w kuchni dla osób z celiakią, bezglutenowców, to myślę, że ma robotę zrobioną, po prostu będą przyjeżdżać do niego goście, którzy też chcą dobrze zjeść, a mają mało okazji do tego.
i mają pewność, że się tam nie zatrują, tak? Nie będą mieli problemu.
Tak, oczywiście jeszcze na jedną rzecz chciałam zwrócić uwagę, bo my wyspecjalizowane mówimy. Zwróćcie uwagę, że jest coraz więcej agroturystyk, do których nie można pojechać z dziećmi. Ja nie widzę tutaj żadnego problemu. Ja uważam, że to jest świetnie, że są agroturystyki, do których można przyjechać z dzieciakami i są takie, do których nie. I to jest wygodne, ale mówiliśmy też o tym, że właśnie ludzie chcą ciszy i spokoju, ale ja mam jeden taki komentarz, wyobraźcie sobie panowie, w którym te 5 pokoi, prawda, nie znowu tak strasznie dużo osób, ale zarzucono nam, że przyjmujemy za dużo dzieci.
No bo to jest kwestia tych mieszania segmentów turystycznych.
<laughs> Tak.
No wyobraźmy sobie sytuację, mamy 3 pokoje. W jednym jest para seniorów 70-letnich, którzy wstają o 4:00 i idą na grzyby.
Mhm.
Tak? W drugim rodzina z dwójką małych dzieci gdzieś tam jeszcze karmionych piersią i płaczących co 2 godziny.
Tak.
A w trzecim uczestnicy, nie wiem, wieczoru kawalerskiego. No to nie da się tego połączyć tak, żeby to było sensowne, prawda?
A w czwartym rodzina z dwoma psami i z trzema kotami, bo to też jest jakiś trend.
Chociażby. I jeszcze, a reszta jest uczulona na te.
Ale w trakcie tych moich 13 lat to mi się zdarzyło tylko jeden raz, kiedy właśnie ktoś mi powiedział, że jest za dużo dzieci, ale my jesteśmy w ogóle miejscem, do którego przyjeżdżają głównie rodziny z dziećmi.
Więc i to jest, tak, taka jest specyfika miejsca i sami mamy dzieci, w związku z tym od razu to jest takie, to jest troszeczkę, nie chcę powiedzieć, że moje dzieci <laughs> pracują niewolniczo w mojej agroturystyce, <laughs> ale są niewątpliwie, nawiązują też przyjaźnie i kontakty z innymi dziećmi, co też później, no nie ukrywajmy, przekłada się na kolejny przyjazd.
Taka być może jest jakby specyfika tego miejsca, tak? Ja tu próbuję zwrócić uwagę na...
A możemy mówić o pewnych specjalizacjach gospodarstw agroturystycznych, bo mamy wioski tematyczne, one są gdzieś mniej więcej zlokalizowane koło gospodarstw agroturystycznych, a czy są gospodarstwa, które specjalizują się w konkretnym sposobie wypoczynku, w sposobie podawania jedzenia, kuchni, być może jakichś strojów tradycyjnych?
Zdecydowanie być powinny. To chociaż o czym wspomnieliśmy wcześniej, tak?
To jest ten kierunek rozwoju.
Ja myślę, że są.
W Polsce mamy taką troszkę jeszcze chyba przestarzałą tendencję, szczególnie wśród osób takich bardziej doświadczonych, jeżeli chodzi o dłużej prowadzących te gospodarstwa, gdzie jest taka oferta uniwersalna. Dla każdego, a przy okazji tak na dobrą sprawę dla nikogo. W takim gdzieś tam zadowalającym wymiarze. Także jestem zdania, że najbardziej tak, ta specjalizacja powinna być i właśnie dla osób starszych, czasami dla osób niepełnosprawnych. Te dwie kategorie można rzecz jasna połączyć w dużej mierze. Dla osób aktywnych fizycznie, potrzebujących gdzieś po prostu takiej bazy wypadowej, na przykład do podejmowania różnych form turystyki kwalifikowanej. Kajaki, rowery, gdzieś tam konie i tak dalej. Pierwsze wędrówki, rodziny z dziećmi.
Zwierzęta domowe, bo to też są
No,
Tak, i tutaj też te
ważne
zwierzęta to chyba
zwierzęta jest
sprawy.
dzisiaj już jest, w ogóle nie ma opcji bez zwierząt.
takim magnesem dla, jasne, dla rodzin z dziećmi, prawda?
Tak, bywają takie okresy, że na przykład w ciągu 2 dni weekendu u nas jest 6 psów i to nie są nasze <laughs> psy.
Ale to jest więcej takich sytuacji.
Ludzie przyjeżdżają ze zwierzakami i to jest dzisiaj na porządku dziennym. Także...
Też proszę zwrócić uwagę, mamy pracę zdalną, tak? Przez długi czas duża część społeczeństwa pracuje zdalnie. Na wagę złota, mam wrażenie, są teraz takie miejsca, gdzie nie ma dostępu do internetu, nie ma zasięgu telefonu komórkowego. Gwarantuje mi to, że ja rzeczywiście tam wypocznę. Nikt nie będzie mi zawracał głowy telefonami, mimo że jest weekend, ale zawsze jest coś do zrobienia, przynajmniej na uczelni. I w wielu sytuacjach innych na pewno też. I takie miejsca też są coraz bardziej, szczególnie teraz, kiedy właśnie ludzie są tą pracą zdalną, komputerami, ciągłymi połączeniami gdzieś tam na Teamsach, Zoomach i tak dalej zmęczeni. To też jest teraz w cenie. Także tych...
Ale też jest w odwrotną stronę, prawda? Bo miejsca z kolei, które też są na zupełnej wsi, w oddaleniu od ludzi, ale z kolei mają świetny internet, to są z kolei miejsca, do których ci wszyscy ludzie, którzy są na tej zdalnej pracy, prawda, ale nie muszą siedzieć w mieście, mogą sobie przyjechać i też, prawda, spędzać miło czas, pracować w otoczeniu przyrody.
A, no to tak.
Także też pozytywne. Oczywiście, jeżeli można pójść w różnych kierunkach, jest mnóstwo ścieżek, na które można się zdecydować. Ja uważam, że nie należy się skupiać na wszystkich, ale też nie należy się skupiać wyłącznie na jednej. Myślę, że należy obrać po prostu kilka kierunków w takich głównych nurtach, to znaczy właśnie jedzenie, na co się tutaj, to musimy mieć opracowane, na co się decydujemy, jak będziemy podawać to jedzenie, jaka to będzie formuła, jakie to będzie jedzenie. Na pewno atrakcje, które co goście mieliby, prawda, robić tam i w naszym gospodarstwie, ale też w okolicy. No i to jest już dostosowane do grupy ludzi, która najczęściej do nas przyjeżdża. Więc jeśli do mnie przyjeżdża najwięcej rodzin z dziećmi, no to ja wszystkie swoje atrakcje dostosowuję do tego gościa.
Tutaj pan wywołał temat dostępu do internetu, dostępu do sieci. Czy właśnie goście przyjeżdżają i pytają się, czy jest Wi-Fi, czy jest dostęp do sieci komórkowej? Oczekują tego dostępu, czy wręcz przeciwnie?
Ja sobie lubię żartować, że kiedyś jak zaczynałam, to pierwsze pytanie było, czy jest łazienka w pokoju. Teraz już nie ma tego pytania, bo ludzie oczekują, że ta łazienka jest. Nawet nie zadają go, bo są pewni, że ta łazienka jest. A teraz to jest pytanie, czy jest internet i czy to jest dobry internet.
Czyli jednak.
Na przykład przyjeżdżamy na weekend Boże Ciało, który zaczyna się w środę wieczorem, a kończy się w niedzielę po obiedzie. No ale pomiędzy jest piątek i jesteśmy na zdalnym w pracy. Musimy się połączyć. Więc dobrze, żeby ten internet był.
No właśnie, jakie są jeszcze bariery w rozwoju gospodarstw agroturystycznych? Mówimy tutaj oczywiście o barierach geograficznych, no bo pewnych gospodarstw nie da się wybudować czy zaplanować na jednym obszarze, a on się doskonale sprawdzi w drugim. No te bariery to są geograficzne. Czy to jest tylko i wyłącznie bariera w naszych głowach, to znaczy w głowach tych, którzy chcą wybudować dane gospodarstwo?
Tych barier jest bardzo dużo, ale to, o czym pan wspomniał, o różnym gdzieś tam nacechowaniu i różnym charakterze. Natomiast te kwestie geograficzne. Często jest takie przekonanie, że Mazowsze, tak? Takie w opinii wielu nudne, monotonne krajobrazowo.
Płaskie.
Tak, płaskie, tak, że ktoś jak w górach albo nad morzem, to jest wtedy super. Natomiast sądzę, że właśnie tak paradoksalnie te góry czy to morze zabija pewną kreatywność. Zwróćcie Państwo uwagę, że duża część najlepiej ocenianych zwycięzców konkursów tego typu agroturystycznych to są właśnie gospodarstwa, które są położone w takim właśnie nudnym krajobrazie, ale ich oferta jest tak wyjątkowa, tak dopracowana, tak gdzieś do konkretnej grupy skierowana i bardzo wysoko oceniana przez tą grupę, tak oczywiście, że siłą rzeczy takie konkursy wygrywają.
Ale najpierw ty mówisz pytania, potem ja.
Także ta specjalizacja, raz jeszcze nam się tu kłania, nie coś, co jest dla wszystkich i naszym atutem jest to, że mamy góry, tak?
Gra terenowa jest na końcu. Popłynie na grze terenowej.
W zasadzie nie my, tylko góry są, ale to nasze gospodarstwo jest, jego program, jego gdzieś tam cała ta zawartość, którą mamy do zaproponowania tym, co przyciąga tych ludzi. Tu jest też kwestia finansowa w dużej mierze, bo jeżeli mamy takie gospodarstwo w górach, tak? Nad morzem, nad jeziorami, przyjeżdża ktoś, potem wsiada na rower, cały dzień go nie ma, je na zewnątrz, wszystko robi na zewnątrz. Nam płaci tylko za spanie. Natomiast jeżeli to jest miejsce takie bardziej gdzieś tam na płaszczyźnie, tak jak u nas, i potrafimy sprzedać tą ofertę łącznie z jedzeniem, z jakimiś dodatkowymi atrakcjami, wypełniaczami czasu wolnego, to ten pieniądz zostaje w gospodarstwie, a nie wychodzi na zewnątrz. To też jest istotne.
Czy krótko można podsumować, nie tylko góry, nie tylko morze i jeziora, ale także chociażby to płaskie, nudne Mazowsze też nie jest takie nudne.
Po to to robimy. Naturalnie.
Dziękuję bardzo Państwu za rozmowę.
Wcale nie jest nudne.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.